No cześć wszystkim, to ja Daliggowski, dzisiaj zagram w Counter Strike Kondycja zero. Usunięte sceny. Ja gram w to, bo chcę się pośmiać. Ten Condition Zero to jest taki C S, który... Counter Strike, ale z fabułą. W ogóle zobaczcie, to jest zrobione na cztery trzy, ale dobra. I ogólnie Condition Zero to jest Counter Strike jeden sześć, ale z kampanią. Tak w skrócie. Ja nie wiem dokładnie, co to jest, ale zagrałem w to kiedyś tam, nie wiem, z godzinę albo dwie, tak dla śmiechu. I zagramy sobie dzisiaj. Może, mo-, może weźmy, nie wiem, um, Miami Heat. Zobaczmy, Miami Heat. Jestem Navy Seals i będę co robił? Ktoś rabuje banki, Navy Seals musi wkroczyć do akcji. Czemu Navy Seals? Nie wiem, nie wiem. To, to, to nie powinno policja się tym zajmować?
We've got bank robbers covering all the entrances and an unknown number of hostages inside.
<laughs> Oj, oj, oj.
Forced entry topside is ill, so we are going in through the city drainage system.
Te tekstury, ten skybox. Tam ktoś jedzie.
We'll floor and the network equipment
O, strzelają. O, dostałem... Co ja mam? Mam U S P a, mam M P dziewięć chyba to jest. Mam flasha, mam... Mam C cztery, mam iść do ścieków, tak? Jak typowy śmieć. Dobra, nie krzycz. Czy ja muszę tu użyć czegoś? Nie wiem, jakiegoś... Cokolwiek to jest? Fiber Optic Camera. Ja nie mogę. Co ja, ja, ja już się zgubiłem, ja nie wiem, co mam zrobić. Ta gra jest dla mnie za mądra, a ja jestem za głupi. Okej, to nic nie dało. Czemu teraz to się chciało rozwalić? Ja wcześniej w to uderzyłem, nie chciało się rozwalić. Co to ma być? Poszukiwany. Terrell Kil-, Kilton McKinney. Po-, powiedzcie mi, dlaczego <laughs> tutaj w ściekach, gdzie nikt nie chodzi, co nie? Są tutaj rozwalone rury i w ogóle. Czemu tutaj ktoś wywiesił plakat poszukiwany przestępca? Nie rozumiem. Mogę to pchać? Jak ja mam to pchać? Ja w to wchodzę, to nic nie daje, tylko to jęczy. Jak się pcha? Ja chyba coś zepsułem. Ja nie, ja, ja nie mogę tego pchać. Ja nie wiem, jak ja mam to popchnąć. Ja klikam strzałki, klikam, nie wiem, wszystko. O, mogę się kręcić. Inaczej, inaczej się nie da. Naprawdę. Nie da się inaczej. Nie da się. Aha. Ja się wystraszyłem.
When you radio for support, the assault element will move in. Good luck.
Ale to jest świetne. Muszę tu przynieść zakładników i nie dać się zauważyć. Jak... Jak ja mam to zrobić niby? Sneaky Beaky, widzowie, czekaj. Tam jest typo.
Hey, is that you?
Widział mnie.
Damn rats. They keep making a racket.
Bo ja mogę tu użyć tego.
A, tak to działa. Chłopie, SWAT cztery, let's go. To jest typiara jakaś.
Soon we'll all be rich.
Chodź tutaj. Ja, ja dosłownie jestem... Ja tak nisko się czołgam, ja wyglądam, jakbym dosłownie leżał na ziemi. Dobra, chodź.
I'm so scared. Will you protect me?
Nie, mogę ci strzelić w łeb, jak chcesz. Nie tuptaj tak, co ty robisz? Nie teleportuj się. <gasps> On cię widzi, gościu.
Intruder! Execute the hostages!
Jest jakaś misja, w której nie muszę się skradać? Tu jest jakaś misja. The Bug Bug Chemical Facility is located in the foothills of the Tal... Dobra, idziemy. To nie jest Counter-Strike, to jest dosłownie Call of Duty. To jest Modern Warfare. To jest dosłownie Call of Duty, no. M-kę mam. Mam M-kę, mogę tłumik nawet założyć. Po co mi tłumik? Ja tam. Mam Digla. Brytyjski S A S ma Digle. Co jest? Co się stało? O nie. A, muszę się skradać. Jestem dosłownie w jakimś Iraku i muszę się skradać. Ja myślałem, że to będzie misja typu strzelaj, żeby zabić. Dobra, czyli muszę coś otworzyć i nie dać się zauważyć, tak? Tamtą bramę? Co? Jak ja mam tam iść w takim razie, Mondralo? No! Ja postawię tutaj jedną stópkę na zewnątrz tego tutaj i od razu wszyscy mnie widzą. Jak ja mam tam iść? Tutaj nie ma żadnego wenta ani nic. Jak ja mam tam iść niby? Tędy? Jakoś, nie wiem, strafe jump? Halo? Tędy? Nie gadaj, że tędy. Nie. Jak ja mam tam wyjść na zewnątrz, jak ja... Od razu jak wyjdę, to mnie widzą. Jak ja... Tu nie ma żadnego ukrytego wenta ani nic, żeby przejść jakoś niezauważonym. Co... Co wy ode mnie chcecie, ludzie? Pa, idę, idę, zaraz mnie zauważą, patrz. Powoli się ruszam. No i zauważył mnie. Co to ma być za głupia gra?
Possession of V X nerve gas and are planning on releasing it into a crowded populace.
<laughs> Co ja? Ja odpaliłem jakąś inną misję, ja boję się.
A defecting member of their clan has divulged the location of their compound. In doing so, he and many other members who are in disagreement with the cult's V X plan.
Mam nadzieję, że w końcu wybrałem misję, gdzie nie muszę się skradać. Um.
Hey! Acknowledge control.
O, idą. Idą.
そこにいるのは誰だ？
Co? O, cześć. Jezu. O Boże, to dzięki, że mi otworzyliście to, by the way. Ja serio jestem ciekawy, jak community zareagowało na tą grę, bo ja nie pamiętam. Ja chyba nawet nie istniałem na świecie, jak jeszcze, jak ta gra wyszła. Nie mam pojęcia, kiedy ta gra wyszła. Jak ja mam przejść przy te, przez te lasery niby? Zawsze przynajmniej jeden jest odpalony, więc jak ja mam przez to przejść? Jak? Jak niby? Amunicja mi się skończyła.
Jak ja mam przejść przez te las... Nie, ta gra nie działa, ta gra nie działa, ta gra nie działa, ta gra nie działa, naprawdę. Idę na zwykły Condition Zero, bo ten dele- Deleted Scenes jest... Bardzo dobrze, że jest deleted, bo to nie działa, ta, ta gra dosłownie nie działa. Dobra, zobaczymy teraz zwykły Condition Zero, nie Deleted Scenes, zobaczmy. Play Counter-Strike Condition Zero. Nie działa. Nie działa. Bardzo fajnie. Multiplayer game? To są, to są serwery, weterani Czero. Są polskie serwery, czekaj, co? Ktoś w to gra? A nikt w to nie gra teraz chyba. No. A nie, grają ludzie, grają ludzie, ale w Japonii czy w innej Azji. O, tu jest pool day! Tak, tu jest pool day. Proszę, dołącz mnie. Ta gra jest taka głośna w ogóle. Ja mam jakieś bronie? Ja nie mam broni, bo... O, mam broń. Czemu ja mam skina z C... Co tu się dzieje? Jak ja zapomniałem, jak takie serwery rakowe w C S jeden sześć i w ogóle w takich starszych C S-ach były. To są boty, czy to są ludzie? Nie, to są chyba boty, to muszą być boty. To jest niemożliwe, że to ludzie są. Takie rakowe serwery, gdzie jest tysiąc różnych pluginów, nie wiesz, co się dzieje. Jak ja nienawidzę takich serwerów. Nie cierpię. Dźwięki, nie wiadomo sk- jest coś, jest pool day, let's go! Ui. Ale fajnie. Czy to są ludzie? Kałacha se kupię. O, ja nie wiem, o co tu chodzi, naprawdę, ale zabijam botów. Bo, bo to jak nic są boty, to jest, to jest niemożliwe, to są ludzie. Nie zachowują się jak ludzie. To są boty. Na sto procent to są boty. Jest niemożliwe, że to są ludzie. Przecież ja ich niszczę. Oni nic nie robią. A do nich podchodzą i nawet nie strzelają. Nawet nie wiedziałem, że Condition Zero ma multiplayer, ten, że można serwery robić. Ale dlaczego? Ale czym się różni Condition Zero multiplayer od jeden sześć multiplayera? Pewnie tym, że serwery są bardziej rakowe, jak widać, i nikt w to nie gra. Jak ja mówię, że serwer jest jakiś rakowy, to chodzi mi o to, że ma tysiąc różnych pluginów na nie wiadomo co. Jest, jest tysiąc różnych dźwięków, multikill, rampage. Jak ja mówię rakowy serwer, to właśnie o taki mi chodzi, jest tysiąc różnych pluginów. No można tutaj nawet A W P kupić. Nie można, klikam more, nie, nie mogę, mogę jedyne... Jedyne co mogę kupić to skauta. Nawet nie mogę skauta kupić, klikam, nie działa. Mogę Galila? Mogę Galila kupić. Galil nie ma skina, jestem w szoku. E, nie, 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 <laughs> nie. Wiecie co? Ja nie wiem, co to jest za... Czekaj, ja, ja wbiję na Dust Chicago, albo nie, no ten, bo tu będzie lepszy ping. Ja chcę zobaczyć, to, to jest niemożliwe, że Condition Zero jest taki słaby. To jest niemożliwe, jak ja grałem w to z rok temu albo dwa lata temu, tak dla śmiechu, bo miałem w bibliotece Steam, nie pamiętam skąd. Nawet fajnie mi się w to grało, w to single player, takie śmieszne było, ale no fajne, nie? To jest, jak się... Nie mogę kliknąć B, pod czym się kupuje w Condition Zero? Pod czym się kupuje? Nie pod B, pod, pod, pod kropką i przecinkiem nie kupuje się ammo. Okej, ta gra jest naprawdę dziwna, nie mogę kliknąć zero, żeby usunąć to menu. Buy menu muszę zbindować.
Ja nie mogę. Muszę zbindować sobie menu na kupowanie. Bo nie jest zbindowane. O mój Boże, dobra, ile ja mam pieniędzy? Mogę coś kupić? Jezus. Dobra, autobuy niech będzie, nie chce mi się kupować. A, to są gracze? Mi się wydaje, że tutaj są normalni gracze, tak mi się wydaje. Ale mogę się bardzo mylić. No, dzięki flash. Nice, nice, nice. Au. Wydaje mi się, że tutaj normalni gracze grają. No piszą go B, lol. To są normalni gracze, mi się wydaje. Nawet zachowują się jak normalni gracze, ale na tym poprzednim serwerze, ja nie wiem, co to było. Ja myślałem, że ja, ja, ja myślałem, że ten filmik będzie tylko i wyłącznie z tego single playera, ale ten single player nie działa. Wszystkie misje są po cichu, nie da się je zro- nie, nie da się ich zrobić, bo są niemożliwe. Znaczy, możliwe, że ta Miami Heat, to co pierwsze robiłem, da się zrobić, ale po prostu nie mam cierpliwości, dzwonią do mnie. Ten, ten single player w ogóle, nie wiem, nie działa, albo ja jestem za głupi, żeby ogarnąć, nie mam pojęcia, a w ogóle ten, tak ogólnie ten Condition Zero, nie wiem, czemu istnieje tak naprawdę. Oni chcieli, nie wiem, zrobić eksperyment, zrobić single player Counter Strike'a i chyba coś im nie wyszło. Ja w, a, jestem w Tero, dobra. Ja, no, ja naprawdę nie wiem, w co ja gram. Czemu istnieje taki multiplayer standardowy do Condition Zero, jeśli jeden sześć istnieje? Już wolałbym w Source'a grać niż w takie coś. Ja, ja jestem... Jeśli ktoś mi może wytłumaczyć, czemu to coś w ogóle istnieje? Dobra, jeśli ja mówiłem, że to są chyba gracze, to cofam, co mówiłem. Oni jednak zachowują się jak boty, ale udają graczy. Ja... Dlaczego? Nie ma. Ja nie chcę, ja nie chcę, ja, ja nie, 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 wstawić ten filmik, widzowie, wstawić? Dobra, wstawię, czemu nie? Panie i panowie, nie polecam tej gry, jeśli chcieliście sobie ją kupić, nie polecam tej gry, ona nie działa, nikt w to nie gra, jeśli chodzi o ten multiplayer cały. Nawet tutaj nie działa guzik Play Counter Strike, on nawet nie działa. E, oceniam tą grę zero na dziesięć. <laughs> Jeśli ktoś mi może powiedzieć, dla kogo ta gra była zrobiona, to proszę mówić, bo ja nie wiem. Ale dobra, się z wami żegnam. Ja, ja nie wiem, co to jest za filmik, ale wstawię go, mam to gdzieś. Witaj na kanale Daliggowski.